Gmina Dywity hucznie obchodziła Dzień Dziecka. W sobotę trzydziestego pierwszego maja miejscowy stadion wypełnił się wieloma atrakcjami przygotowanymi z myślą o najmłodszych. Bogaty program festynu był doskonałą okazją do spędzenia niedzielnego popołudnia w gronie rodziny.
Staramy się co roku uatrakcyjniać te spotkania z dziećmi i młodzieżą i da się zauważyć, że jest coraz więcej chętnych, którzy przychodzą w tym dniu i się potrafią pięknie wspólnie bawić.
Zaczęliśmy w dwa tysiące siódmym roku, więc jest to już rodzaj tradycji. Wiem też, że bardzo dużo mieszkańców pobliskiego Olsztyna do nas dociera na tą imprezę, także myślę, no, jest to coś, co już na stałe się tutaj wpisało w nasz lokalny pejzaż imprez letnich.
Centrum wydarzeń stanowiła scena, na której odbywały się pokazy zaproszonych zespołów. To właśnie sceniczne występy z udziałem najmłodszych były główną atrakcją tego dnia. Mali artyści z okazji swojego święta chcieli się zaprezentować wyjątkowo. Swoje popisy wokalne przygotowali i zaprezentowali między innymi laureaci gminnego przeglądu piosenki dziecięcej Glissando.
Gdy pies takie oczy ma.
Bawimy się dobrze i jest bardzo fajnie, naprawdę. Bardzo dobrze zorganizowane. Dużo dla dzieci atrakcji, także bardzo mi się podoba.
Atrakcja dla dzieci jest to niesamowita, także radość dzieci jest no, chyba naj, najlepsza, prawda?
Super jest, wiele atrakcji, no i bardzo fajnie ogólnie.
Jakie atrakcje już, z jakich atrakcji już skorzystaliście?
No byliśmy z synkiem tutaj na tych właśnie gumowych zjeżdżalniach i tam bawił w, w tych piłkach, tam sobie śmigał. No i teraz właśnie tutaj czekamy, będzie na przejażdżkę konną.
No jest fajnie, jest wszystko dla dzieci, tak, jest pogoda. Wszystko, co, co tylko można chcieć.
Na płycie stadionu na dzieci czekały olbrzymie zjeżdżalnie, ścianki wspinaczkowe czy przejażdżki konne. Chętni mogli spróbować jazdy na tak zwanym Segwayu, a co silniejsi mieli okazję poderwać w powietrze spadochron należący do Aeroklubu Warmińsko-Mazurskiego.
Wielu ludzi e, doświadcza tego po raz pierwszy i jest zaskoczony, że mm, kawałek materiału jeszcze z otworami w środku potrafi stawić taki opór, że nie można e, pociągnąć spadochronu do przodu, a wręcz się cofa ze spadochronem, jeżeli wiaterek trochę powieje.
Atrakcji przygotowanych przez organizatorów było tego dnia wiele. Dużą popularnością, szczególnie wśród chłopców, cieszył się wóz strażacki, którego wyposażenie prezentowali strażacy Gminnej Ochotniczej Straży Pożarnej. Natomiast funkcjonariusze z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie przybyli na festyn ze swoimi najlepszymi psami policyjnymi.
Mój pies jest szkolony pod kątem patrolowania i tropienia, czyli mogę tego psa wykorzystywać w służbie jako psa patrolowego, na przykład do patroli parków, jakichś rejonów zagrożonych i jak też do tropienia śladów ludzkich.
Dzień Dziecka stał się już tradycyjnie największym spotkaniem dzieci i młodzieży w gminie Dywity. Za rok impreza będzie zorganizowana już po raz dziesiąty, ale jeszcze w tym roku władze gminy mają w planach kolejne festyny tematyczne, które będą organizowane także w mniejszych miejscowościach.